Centrum Pali jest fabryką, w której produkowane są pale prefabrykowane. Są one dedykowane jakby pod dwa obszary działalności. Pierwszy obszar są to farmy wiatrowe, drogi, autostrady, różne hale. Drugi obszar to jest obszar kolejowy. Nasze produkty nie należą do łatwych, prostych i przyjemnych. Są bardzo duże i trudne w transporcie. Jeden prefabrykat waży nawet niespełna 7 ton. Wolumen, który jest wymagany na danych budowach, jest znaczący. Stąd też potrzebujemy bardzo dużej ilości aut. Bywały czasy, gdzie naszą fabrykę opuszczało nawet 100 aut dziennie. Przełomowym rokiem był rok 2020, kiedy odkryliśmy, że w systemie, w którym pracujemy, nie spełnia on naszych oczekiwań.
Kolejki magazynowe sięgały blisko 6 godzin, były potrzebne nadgodziny. Powodowało to bardzo duży stres i u kierowców, i u załogi magazynowej, jak i u pracowników logistyki.
Z tego względu zapadła decyzja, aby znaleźć jakieś narzędzie, które odciąży nas od tej bieżącej biurokracji. Wybraliśmy narzędzie CargoON, moduł podstawowy fracht. Stąd też od tego czasu przełożyliśmy kontakt z naszymi przewoźnikami do świata cyfrowego. To był strzał w dziesiątkę, ponieważ dział logistyki mógł odetchnąć, mógł się skupić na jakości pracy, nie musiał zostawać po godzinach. A przede wszystkim mogliśmy zoptymalizować koszty frachtu. One nam po prostu spadły.
Po dużym sukcesie modułu frachty postanowiliśmy iść o krok dalej i uporządkować wszystkie nasze procesy magazynowo-załadowcze. Wystąpiliśmy z zapytaniem do firmy CargoON, jak możemy to zrobić. Odpowiedzią na nasze pytanie był system awizacyjny dockscheduler, który pomógł nam poukładać wszystkie procesy załadunkowo-magazynowe i skrócił czas oczekiwania na załadunek nawet do 20 minut. System awizacyjny jest bardzo przejrzysty i prosty w obsłudze. Pozwala ułożyć przyjazd wszystkich ciężarówek w dogodny dla nas sposób, tak aby nie przyjechały one do nas wszystkie w jednym czasie, a krzywa załadunkowa została rozłożona od godziny 10 do 20 w naszym przypadku, co bardzo pomaga nam usprawnić procesy załadunkowe, tak aby były one szybsze. Każdego dnia widzę ogromny sens w automatyzacji procesów logistycznych, które przekładają się na późniejszą optymalizację. Każdy zaoszczędzony czas i środki w firmie są dla mnie i dla zespołu dużym sukcesem.
Z perspektywy 3 lat mogę śmiało stwierdzić, że była to bardzo dobra decyzja. Jest to narzędzie, które polepszyło naszą wydajność pracy i sprawiło, że kontakt z przewoźnikiem stał się po prostu czytelniejszy, lepszy i szybszy.